Dzień dobry, dzień dobry, witajcie ponownie. Drugi dzień na Słowenii. Drugi raz jadę eksplorować góry. Wgrałem kolejną trasę ze Stravy. Jakiegoś lokalesa, zobaczymy, co oni tutaj jeżdżą. <clears throat> Po wczorajszym pchaniu mam nadzieję, że ten, co dzisiaj jechał tą swoją, ten swój ślad, nie wypychał do góry, więc i ja nie będę wypychał. Tak czy inaczej, tak samo jak wy, nie wiem, co mnie czeka, ale chętnie wam pokażę. Zapraszam na jazdę. Muszę wam to pokazać. O tam. Chyba tutaj. O tak.
No, już tu dzisiaj byłem, tylko że samochodem. Nawet sobie pomyślałem, że fajnie było podjechać ten, ten odcinek. No i proszę, zupełnie przez przypadek zaprowadził mnie tutaj Garmin. Także zaraz się pewnie zacznie piękny podjazd. Tam nade mną piękne, piękne góry. Uwielbiam takie klimaty. Lecimy w górę. No, takie podjazdy to ja rozumiem.
O, sztywno, sztywno, sztywno. Dwie dyszki jak nic. No nie, no muszę to zdjęcie tu zrobić, ej. No nie mogę tego nie machnąć. Patrz. Zobacz, co jest. Kurczę, nie znoszę stawać na podjazdach. Ja jakoś tak uważam, że powinno się je robić na raz. No ale kurde, będąc w takich miejscach nie zrobić foty, no to no to bez przegięć, no. A co prawda, ja tu już jadę z dziesięć minut do góry, a oni dopiero bezlitośnie włączyli segment. Ohoho. Znaczy, że będzie się działo. <clears throat> Do tego momentu żałowałem, że nie mam tutaj szosy. Ale już wiem, że w tym przypadku byłby spacer. Na szosie bym tego nie wyjechał w życiu. Bez litości.
Oho, jaka serpentynka. Grubo. O, chwila oddechu. Nie, nie, podjazd się jeszcze nie skończył. Ale fajnie popatrzeć, czy tam byłem przed chwilą. I to wszystko objechane zboczem. Cały czas pod górę. Przepiękny podjazd. I przepiękny widok.
Hej. Nie chcę zapeszać, ale to chyba koniec podjazdu. Oho. Tak mi to wygląda. Dobra. I co teraz? Idziemy w dół. Okej. Dobre jest, nie? No i powiem wam, <clears throat> wyjechałem z lasu i Garmin zgłupiał. Nie jest w stanie mnie zaprowadzić do startu, bo pokazuje mi Bielsko-Biała. Zgubił kurs. Stracił mapę. Nie wiem, gdzie jestem. Jadę przed siebie. Jestem bardzo ciekaw, gdzie wylądowałem.
No nic, trzeba zobaczyć tutaj na znaki. Tak, Bled tutaj, dobra. pięć kilometrów. Okej. No i zobaczmy, co tu się dzieje. Czy tu jest też... Nie. Dobra, prosto. Hej. No i tak to jest, kurczę. Masz Garminy, cuda na kiju, a na końcu i tak by się przydała mapa papierowa, żeby wrócić na chatę. No dobra. Chyba mniej więcej kumam, gdzie jestem. No mam nadzieję, że, że to jest ta droga, o której myślę. Także jedziemy. Będzie trochę asfaltu. No, to ogarnąłem. A nie było łatwo. Końcówka <laughs> masakra. Słowenia pokazała, pokazała wszystko, co, co potrafi. Czyli po pierwsze, <laughs> z jednej strony piękno, pięknie oznakowane i przygotowane trasy rowerowe. W ogóle nieoznakowane góry, kompletnie nie ma w górach nic, żadnej informacji, żadnej tabliczki, także jak nie ma traka, to w ogóle nawet nie ma co jechać, bo szlaki są kompletnie nieoznakowane. Tutaj w stosunku do Austrii to jest po prostu przepaść. W Austrii jedziesz i masz co chwilę tablicę, gdzie jesteś, tutaj jedziesz i nie wiesz, gdzie jesteś. Garmin zwariował w połowie drogi, tak jak mówiłem. A, no na szczęście wylądowałem pięć sześć kilometrów stąd, już w mieścinie, jak już widzisz auta, no to już jest nadzieja, że w najgorszym wypadku ktoś po ciebie przyjedzie po prostu. Więc, e, e, więc już było, było nieźle. Dokulałem się asfaltówkami tutaj pięć kilometrów e, od, od zjazdu z gór, dokulałem się asfaltówkami do, do pierwszego miasteczka i no już wiem, gdzie jestem, bo mieszkam tam na dole. Także e, naprawdę bardzo fajna trasa, świetny podjazd, świetna wyrypa, po prostu ściany, takie jak lubię. Czyli po austriacku, ale oprócz oznakowania.
Zobaczymy, co będzie jutro. Dzisiaj był wyjątkowo aktywny dzień. Rano z dzieciakami przepiękna trasa rowerowa dla dzieciaków, no i rodziców. Pokażę też na swoim kanale nad Jezioro Bochnińskie. No i dzisiaj ta, ta runda tutaj z kempingu. Gdybyście tu kiedyś wylądowali, to naprawdę polecam. Ciągnijcie traka, bo kawał fajnej, kawał fajnej rundy. Jadę w takim razie na browara. Dziękuję Wam serdecznie. Jak się podobało, to tam. No i co, do zobaczenia. Jeszcze będzie, jeszcze będzie trochę Słowenii, potem będzie Chorwa. No w końcu wakacje, nie? Także do zobaczenia.